Przygotowane dla teatru telewizji spektakl, który grany jest w rzeczywistym czasie i z całym ryzykiem klapy czy katastrofy, no to jest chyba po raz pierwszy od czterdziestu paru lat. To jest wszystko w formie, fantastycznej formie zabawowej. To jest przede wszystkim zabawa, konwencja polegająca na, na zabawie w sytuację, zabawie w teatr. Nie epatowanie ludzkimi dolegliwościami fizycznymi, znaczy nie, nie tyczy to ani seksu, ani, ani obstrukcji, ani e, kłopotów seksualnych e, albo kłopotów zdrowotnych. Rzecz tyczy śmiesznostek ludzkich. I jest przede wszystkim Fredro, tym się różni od e, współczesnej literatury, że nawet ośmieszając swoich bohaterów, bardzo ich lubi.